Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Konsolowy Fan. A dzisiaj ponownie seria Zagrajmy na P S P, ponieważ nagrywam odcinek po odcinku. Ostatnio było Crazy Taxi, można sobie zerknąć, jeśli ktoś nie widział, to podlinkuję sobie, podlinkuję Wam do góry. No to co? To może zobaczmy sobie, co dzisiaj zagramy. A będzie to Ford Street Racing L A Duel, jeśli dobrze to przeczytałem. To prezentuje się mniej więcej tak. Powiem szczerze, ta gierka już jest na kanale. Była nagrana w dwa tysiące dwudziestym roku, chyba pod koniec, ale no tam jakość nagrania pozostawia wiele do życzenia. Ja może tu zamieszczę gdzieś zdjęcie lub mały podgląd tamtego filmiku, jeśli ktoś jest zainteresowany. No i mamy standardowo książeczki, jak to nas przyzwyczaiło P S P. Lubię właśnie takie, takiego typu ulotki. Można sobie poczytać, pooglądać. Fajny bajer. No i tu mamy właśnie standardowy manual. Chociaż szału on tutaj nie robi, ale i tak to jest miły dodatek. Tak wygląda pudełeczko w środku. Mamy tu screeny różnych aut z gry. Fajnie jest to zrobione. Ale może, żeby właśnie dłużej nie przeciągać, to w końcu odpalimy sobie tą gierkę. Tu mamy właśnie wspomniane Crazy Taxi, które było grane przed chwilką. A teraz weźmiemy sobie właśnie tego Forda. Mam nadzieję, że wszystko będzie ładnie śmigać. Standardowo piłowanie. Jak tu z-, tutaj chyba był obraz, podświetlenie. Dobra. Tak mówiłem wcześniej, podlinkuję też film do tego wcześniejszego nagrania z tej gry i możecie napisać w komentarzu, czy wygląda to teraz na chwilę obecną dużo lepiej, czy tak słabo jak, <laughs> jak wcześniej. Na wszystkie komentarze zawsze chętnie odpowiadam, także możecie pisać śmiało.
No i jeszcze nie wspomniałem, gra kosztowała mnie, teraz nie pamiętam dokładnie, ale pięć albo dziesięć złotych, więc no chciałoby się powiedzieć, że to są śmieszne pieniądze, a gierka naprawdę jest dobra. Tak, wiem, że nie mam karty. Weźmiemy sobie nową grę. Teraz jeszcze na szybkiego trzeba sobie przypomnieć, gdzie był gaz, gdzie hamulec, czy tutaj u góry, czy na tych klawiszach. A dobra, już wiem. Na X mamy gaz, a na kółko hamulec. Niepotrzebnie teraz to sprawdzałem.
Kurczę, zapomniałem, że to nie jest taka łatwa gra. Ten cień strasznie mnie zmylił. Myślałem, że tam już się zaczyna zakręt, bo przez ten widok kamery to jakoś ciężko mi to ogarnąć. Koleś, nie przepychaj się. Kurczę, trzy okrążenia. Tak, jasne, wyprzedził mnie tak, jakbym stał w miejscu. A tak ładnie szło. No ale drugie miejsce nie jest najgorzej. Myślałem, że będzie mm, bardziej tragicznie. A arcade? Solo.
No, nie mamy jakichś więcej aut odblokowanych, więc jest straszna bida. Co tu mamy? Escort to chyba jest Ford. A weźmy sobie tego Forda. Jakie trasy ja mogę tu jechać? W ogóle jakąś mogę? Chyba to. Gensotor Expert czy coś takiego? Więc może być ciężko, bo jak widać po mojej grze ekspertem to ja nie jestem. Na krzyżaku można kierować? Można. Może to będzie wygodniejsze od tego grzybka. Bo strasznie mi się z niego kciuk zsuwa. I już, już mi wychodzi bokiem wybranie tego eksperta. Ach, jakoś się udało. No ale i tak ostatni.
No dajesz mi. To jest dopiero drugie okrążenie. Masakra, a są dosyć, dosyć długie. Bardzo szybko tu nas przeciwnicy dochodzą z powrotem. Więc moim zdaniem przynajmniej nie jest aż tak łatwo. Chociaż wiecie, że jakiś tam prograczem nie jestem, więc mi może iść tak jak widać, a wam może iść to dużo lepiej. No proszę, tamten to jakby na jakimś nitro. Pierwszy? Nie może być. Kurczę, no to sam jestem w szoku. Muszę się przyznać. Ale dobra, może zobaczmy sobie jeszcze mm, jeden taki wyścig. I będziemy kończyć, bo w sumie gra składa się cały czas z takich wyścigów. No ale możemy też odblokowywać, jak widać, mm, jakieś inne autka, co jest dosyć fajne. Lepsze auta, lepsze możliwości. I tu możemy jakiś... Co tu mamy? Chciałem sprawdzić, czy można jakieś autko zmienić. A chyba potwierdziłem wyścig i będzie to samo auto.
Troszkę lipa. <clears throat> Myślałem, że weźmiemy coś innego. Ładne, wszystkie lampy moje. Ale mi się... Ojej. Wszystko mi się zlało w oczach, nie wiedziałem w ogóle gdzie jechać. Ale rywalizacja, normalnie serce mi tak bije. To nieco teraz współczesne gry, ale na tamte czasy to musiało być coś pięknego. Teraz cieszy taka gra, że można sobie pośmigać i tym bardziej na tym sprzęcie. Więc podejrzewam, że te kilkanaście lat temu to był szał. No i powiem wam szczerze, wolę takie P S P i tego typu gry niż gry na smartfonach, bo to, to zupełnie jest nie dla mnie.
Ale teraz knociłem. Kurczę. A szło nie najgorzej. Masakra, teraz już do mety pewnie to nic nie zdziałam. Bardziej chyba jeszcze spadnę? Nie. Kurczę, dawaj. No nie wierzę w to. Kurczę, można tu screena robić? To, to było trzeba na pamiątkę zostawić. A autko chyba mieliśmy inne niż wcześniej. Już nawet nie pamiętam, nie kojarzę. No ale dobra, to może na tym sobie skończymy. Jak będziecie chcieli, odblokuję jakieś dodatkowe auta. Wtedy możemy sobie zobaczyć no kolejne i jakieś nowe trasy. Jeśli jesteście zainteresowani tą gierką, dajcie znać w komentarzu. A jeszcze coś wrzucimy na kanał. Jeśli chcecie ze mną pogadać, jest nowo założony Discord, więc zapraszam tam często i gęsto. Można ze mną pogadać, bo jestem dostępny. I co? Jeśli ktoś jest zainteresowany, może wbić właśnie na ten drugi film z tej samej gry i powiedzieć mi w komentarzu, czy właśnie na Discordzie, czy nagranie jest dużo lepsze, czy coś się zmienia na kanale, czy też nie. A w tym odcinku to by było wszystko. Jeśli wytrzymałeś do końca, to standardowo wielki szacun i trzymajcie się, widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!